Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia, 20 dzień grudnia, 20 dzień zdrapmasów. No, u mnie tych zdrapmasów trochę w tym roku brakuje. Myślę, że to właśnie wina moich wakacji, które, jeżeli kogoś to interesuje, były świetne. <laughs> A jak nie, no to nie słuchajcie. Kochani moi, wczoraj była premiera Białe Złoto. Dowiedziałam się, jak weszłam na YouTube'a bardzo późno, a że jestem już w Polsce, to zakupiłam to. Korzystam oczywiście z tego, że tutaj jeszcze są zestawy, także cała paczka za 250 zł, czyli 50 sztuk. To sobie zdrapiemy oczywiście. I tak, to są zdrapki. Tutaj widzicie takie numerki 3, 5, 6, 16, 12, już tak trochę pomieszało się. Ale paczka będzie kompletna, bo tutaj parę sztuk podpisałam jako zestawy, żeby to dokończyć. Zostaną mi tylko zestawy Mateusza Mati Drapie i Mati będzie kończył te zestawy zdrapmasowe. Tutaj Gosia G numerek 49, 11, 27, 31. To będzie jeden zestaw. Najpierw sobie zaczniemy drapać, no w sumie nie wiem które. Potem mamy Kamila Mrowca, 4 sztuki, to jest 25, 30, 43 i 4. Wam pokazuję, że to wszystko jest niezdrapane. <laughs> Dobra, kolejny zestaw to będzie Niula ze Szczecina i tutaj Ancia ma numerki 29, 35, 42 i 50. O, kolejny drugi też Niuli ze Szczecina, numerki 9, 2, 41 i 40. I tutaj jeszcze mamy Ola Roxy, numerki 10. Coś mi się właśnie kojarzy, że Ola lubi dziesiątkę, także mam nadzieję, że dobrze ustrzeliłam z tą dziesiątką. 44, 20 i jedyneczka. I tutaj też są niepodrapane. Także te biorą udział w zabawie, to zacznijmy może od tych, a potem tych niepodpisanych będziemy szukać. Także zobaczymy, jak ta paczka się spisze, ile z tego w ogóle da się wydrapać, no bo wiecie, jak to z tymi zdrapeczkami jest. I zaczniemy sobie od Oli Roxy, dlatego że tutaj była zdrapeczka z numerem 1. Także Olcia, trzymamy kciuki. Ja Was, proszę Państwa, przybliżę, w sumie to mogłam to obniżyć. I co my tutaj szukamy jeszcze? Jeszcze tutaj stopnie wygranych lipa, ok. Wygrywające liczby albo sztabka, sztabka nie mnoży wygranej, ok. O, jaka miła warstwa. Szukamy 42, 27, 58 i 54. I tak, tutaj na razie nic. 22, 49, 36, 52, 16, 25 i mamy pierwszą wygraną. Mamy piątkę, super. Jakieś kontrolne dla porównania C. Dobra, potem będę się sugerować tymi kontrolnymi. Więc już piąteczka nam do puli kolejna wpada. Dalej będę i tak patrzeć, czy biorę. Chociaż ułożyłam jedno na drugie, więc powinno być dobrze. Zdrapeczka z numerem 20. Szukamy 44, 54, 39 i 15.
Tutaj bok, dalej 16 bok, 45, 22, 18 i 47, także pusto F, N, R, tak jest. Kolejna z numerkiem 44. 12, 39, 43 i 29. Mamy 48, 3, 34. I mamy kolejną wygraną pięknie. 54, 41, 22, 38. Kolejna wygrana. I 11. Piątka i piątka dycha do puli wpada, także super. Tutaj mamy kontrolne F. I ostatnia, numerek 10. Trzymamy mocno, mocno, mocno kciuki. 14, 42, 28 i 58. 17, 57, 13 bok. I mamy kolejną wygraną. <laughs> Olcia ma szczęście. Oj, to akurat tak, pod 14. Mamy kolejną piątkę, czyli C. Zgadza się. Także super. Kochana, ty bierz u mnie częściej udziały, bo w twoich zdrapkach zawsze coś fajnego wpada. Teraz lecimy ze zdrapeczkami Ani, czyli Niula ze Szczecina na kanał Ani. Serdecznie wszystkich Was zapraszam. Oj, ale skrzypnęło. Oj, oj, oj. <laughs> Szukamy 18, 23, 47 i 57. No i oczywiście tego symbolu, żeby on też wpadł. 52, 49, 46, 56, 27. No tutaj H i F. Pustaczek, pierwszy pustak. Znaczy drugi pustak, już 3 wygrane, nieźle poszło. Numerek drugi. 59, 21, 44 i 52. 28, 13, 19, 25, 57, 45, 35 i 42. Tutaj jest L, a tutaj jest C. Także niestety pustaczek. Zdrapki są totalnie losowo wyciągnięte. Numerek 41, 17, 32, 57 i 24. Mamy 33, 49, 55. Mamy symbol ekstra. 34, 52, 31, 48 i 59. I pod sztabką piątka wpada nam do puli. I kontrolna C się zgadza. Ja mogę trochę za głośno dla Was oddychać, ale to dlatego, że <clears throat> jestem przeziębiona. Numerek 40. Mam zatkany nos. <laughs> I oddycham buzią, ale staram się jakby robić to dyskretnie, jak najdyskretniej jak się da. 57, 48, 34 i 54 szukamy. Kciuki oczywiście trzymamy. Tu już jakaś kontrolna wpadła, ale dobrze, że nie znam kontrolnych.
No ale niestety, co tu było? R i F. Ok. Z kolejnego pakieciku lecimy Ani. Coś mi się wydaje, że my już zaczęliśmy ten pakiecik drugi. 41, 47, 39 i 22. 11 i 48, niestety. J. J i C. Dobra. Dalej mamy 42 numerek Ani. 51, 21, 42 i 38. Tutaj nie mogłam z tych zdrapek, znaczy teoretycznie mogłam, w praktyce nie, z białego złota wziąć zestawy dla Matiego, dlatego że Mati napisał konkretne zdrapki, jakie by chciał. Bo tak już byśmy mieli to za sobą na tej jednej paczce. 18, 30, 53, 44. I kontrolne mamy różne. Lecimy, Ania. Numerek 35. Ty stara, trzymaj kciuki. Bo ja tutaj widzę, że ty tych kciuków nie chcesz trzymać i to jest twoja wina. Dawaj. Wierzę w ciebie, maleńka. 52 nie ma, 14 nie ma, 23 nie ma, 34. Lepiej trzymaj kciuki. No, bardziej się postaraj. <laughs> No i niestety pusto C, J. Dalej mamy jeszcze Ania. A, ostatnia, czyli no. Tak się wydaje, że już tyle zdrapałam, a to przecież jeden zestaw to są 4 sztuki, dwa zestawy to 8 sztuk, no nie? 29 numerek, 15, 39, 45 i 25. NL, tutaj są różne, ale bardzo wszystkim dziękuję za udział w zabawie. Numerek czwarty, Kamila Mrowca, pierwszy. Pierwsza zdrapeczka z zestawu 35, 16, 47, 26. Oczywiście za wszystkich proszę trzymać kciuki, żeby te wygrane wpadały, żeby zasilały tą pulę. 29, 42, tu jest F, a tutaj N. Ok. Kolejna 43 od Kamilki. 47, 13, 43 i 29. 13, a ja 14. 57, 11, 35, 25, 36, 45 i 46. Kontrolne, niestety różne. Numerek 30. Kciuki, kciuki, jeszcze raz kciuki. 28, 16, 44 i 59.
I mamy sztabkę, kochani, bardzo fajnie. I 15. I tutaj już nam się zdradziło po kontrolnej, że będzie piątka, ale ta piątka wpada do puli, także jest super. Tutaj mamy Gosia, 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 Gosia i Kamila. Dobra, ostatnia zdrapeczka Kamili, 25. Numerek 58, 30, 37 i 40. Dobrze, że ta warstwa ścieralna jest naprawdę taka miła. I nie trzeba się jakoś CR, niestety pustaczek wysilać, żeby to drapać. Nie wiem, czy dobrze kojarzę, że poprzednie białe złoto to była tragedia w drapaniu. I ostatni zestawik z białego złota to jest Gosia G, numerek 31, 27, 11 i 49. Także Gosiu, trzymaj kciuki. Ciężko jest mi jeszcze tym bardziej szybko mówić. <clears throat> Przepraszam. Szukamy 47, 35, 30 i 17. Chyba będę musiała nieme odcinki nagrać. A dzisiaj idę po ekspres losy, żeby Wam coś nagrać. Tutaj pierwszy pustaczek. HN. Planuję, żeby ten odcinek leciał około godziny 10. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 27, 42, 22 i 46 szukamy. Mamy sztabkę, także jest już coś. Tu mamy C, czyli piąteczka. Bardzo słaba to będzie zdrapka, paczka, jeżeli wszędzie wpadają zwroty. Numerek 11, ale fajnie, że wpada coś. 47, 11, 26 i 36. I tutaj wychodzi, że mamy pustaczkę, jest J, J i L. Tak jest. I ostatnia 49 numerek. Przedostatnia z paczki. 41, 32, 24 i 18. 19, 43, nie ma, 59, 46, 16, 28, 31 <clears throat> i 23 nie ma. Tu jest L, a tutaj R. Także pustaczek. Tutaj już biorę resztę tych zdrapeczek. O, to mi się przyciągnęło. Ale sobie szybko podsumujemy, że do naszej puli wpada 5, 10, 15, 20, 30, 35 zł z białego złota. Ok. I teraz lecimy sobie z resztą tych zdrapeczek. I zaczniemy od trójki. Mówię, one są pomieszane, bo wyciągałam raz taką, raz taką. I cała paczka będzie zdrapana, dowiemy się, jak to będzie wyglądało w tym takim ogólnym podsumowaniu. 29, 37, 31 i 39.
29, mamy piątkę. Martwią mnie o 37 piątkę, martwią mnie same te piątki, ale to w końcu dycha. F, nie, to było H. Tutaj się miałam sugerować, a zasłoniłam. <laughs> F było na 10, czy coś pominęłam? Albo tu, albo tu, bo tu jest inna kontrolna. 11, 38, 22, 54, 41, 15, 48, 34. F na dychę. 29, dobra, mamy. Ominęłam. Dobrze się znalazło, czyli H jest na 20 zł, 10, 20. W jakim numerze? O, w trójce. Jakoś ja za trójkami nie jestem. Dalej numerek piąty. Szukamy 18, 35, 49, 48. L i R pustak. Numerek szósty. Niemy film, chora Natka. Po wakacjach. <laughs> Było mega fajnie, naprawdę, ale rozłożyłam je też fajnie. Bardzo szybko, siódemeczka. 31, 42, 37 i 13. Im więcej będę mówić, niestety, tym gorzej będzie mnie słychać, więc jak wszyscy będą sobie patrzeć, to ja będę bardziej szczęśliwa, jak nie będę musiała tego czytać. Dziękuję z góry za wyrozumiałość. O, i tutaj powinno być F, tak? F i F. Ok, mamy kolejną dychę w numerku siódmym. Numerek 16. Wychodzi, że jest pustak. F, L to potwierdzają. Numerek 12. Tutaj pustaczek. J i R. Numerek 17. 49, 44, 36 i 27.
I tutaj nie mamy nic. J i L. Dobra. Szczęśliwa trzynastka. <clears throat> Szukamy 26, 44, 48 i 11. I mamy 11 za piątaka, super. I sztabkę za piątkę. F. Jest F. Dobrze. Także kolejna dyszka wpadła. 22 numerek. 38, 19, 52 i 55. Mamy 19 za piątkę. 56, 54. Kolejna piątka. <clears throat> I znowu F. Niech to wpada, niech to wpada. Ja się naprawdę nie gniewam. Teraz mamy 36. Niech i tak będzie. 24, 27, 39 i 31. Mamy piątkę. I C. To by się zgadzało. Dalej mamy 38, 44, 33, 49, 26. Momencik. Dobra, wróciłam do Was. 25 i 41 kontrolna, tu jest C, tutaj R, więc mamy pustaczka niestety. Ja to będę przyspieszać, żebyście, wiecie, nie siedzieli. Ósemeczka teraz numerek. Jeszcze jakiś dolny numerek się znalazł. Żebyście nie musieli tutaj siedzieć nie wiadomo ile z pół godziny. <laughs> 52, 55, 37 i 34. F i R, kochani. Numerek 37. Szukamy 32, 57, 26 i 39.
Ok. Tu są puste? Chyba tak. Już nie wiem, jak odkładam. Dalej 33, 43, 28, 53, 46. Mamy sztabkę i kontrolna C by się zgadzała, więc kolejna wygrana wpada. Numerek 14, 54, 41, 16 i 38. Tutaj pustaczek. Dalej numerek 34. Ajdź. 24, 43, 15 i 48 szukamy. No i tutaj mamy pustaczka. H, F i J. Numerek 18 przed nami. 38, 11, 17 i 24. Sztabka zadycha, nawet kontrolna się zdrapała. 16. Tutaj dają te dyszki, dyszki, bo na pewno już nie będzie 50, czyli tej wyższej. Dalej mamy numerek 28. 13, 38, 23 i 58. Ok, mamy pustaczka H i C. Kontrolne różne. Dalej mamy numerek 32. 40, 28, 48 i 33. I tutaj kontrolna L i R i N, różne, pustaczek. 39, 43, 27, 48 i 52 szukamy, bądź sztabek.
No i tutaj mamy J kontrolna i H, kolejny pustak. 46 numerek zdrapki. 24, 46, 30 i 14. Mamy. Druga wygrana, trzecia wygrana, czwarta wygrana i już 24 mamy dychę, pod 30 dychę. Można tu wygrać 40, no nie można było. 44, 41, 46. Patrzcie, dali 50. <laughs> W numerku 46, gdzie początki paczki są ostatnio takie szczęśliwsze. Nawet Wam o tym mówiłam. J mamy na 50, także super. Dobra. To teraz mam po kolei, zobaczcie, nawet po kolei, mimo że są wymieszane 47, to już tutaj, chociaż tak też nie można mówić, bo ile razy się pod rząd wygrywa. Tym razem nie. F i N, kontrolne różne. O, zobaczcie, nawet 15 się tutaj zapodziała. Przy samej końcówce szukamy 36, 45, 27 i 40. C i F. Numerek 19. 42, 14, 52 i 41. 13, 57. <clears throat> Dobra, wróciłam i trochę lepiej mnie będzie słychać przez chwilę znowu. <laughs> 43, 29 i 25. H i F, także niestety zbliżamy się już do końcóweczki. Przed nami numerek 48. Szukamy 52, 57, 13 i 14. I tutaj było L i J, także niestety kontrolne różne. Teraz numerek 24. Szukamy 31, 26, 32 i 46. Mamy 47, 45.
No i tutaj mamy pustaczka NRJ, numerek 26. Szukamy 36, 21, 54 i 28. No i tutaj pustaczek. I ostatnia zdrapeczka to numerek 23. Trzymamy kciuki i tutaj szukamy 58, 26, 33 i 24. No nie, szukamy 24, 22, 12, 52, 31, 16, 35, 28, F i C różne. Dobra, trzeba podsumować 50 zdrapek za 250 zł, kochani moi. Trzeba podsumować, ile udało się wygrać. Tak jak tak tutaj było, to muszę sobie zapisać do tej puli wygranych, jeżeli chodzi o to, co zbieramy. To jeszcze raz było 5, tu jest tak 10, 15, 20, 25, 30, 35, tak? C, C. Tu jest 20, tu jest C, to 25, 30, 35 zł. Mamy z tego. Dobra, a z tej całej reszty ile? Tutaj wygrały numerki takie jak 46, 18, 33, 36, 22, 13, 7 i 3. I tutaj mamy tak, 50 zł i 10 to 60, 65, 70, 80, 90, stówka, 120. To jest 120 i 35 to jest 155 zł na 250. No to słuchajcie, nie jest tak źle. Od groma pustaków, ale to było wiadomo, bo no multum pustaków jak zawsze w każdych paczkach, ale dobrze, że nie wpadło, wiecie, 120 najmniejszej wygranej, tylko te 35 do przodu jeszcze jest. Jeżeli chodzi o całą paczkę, mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało. Postaram się przyspieszyć ten filmik, dodać muzyczkę, żeby aż tak źle Wam się nie oglądało. No i co, pamiętajcie, nie pomijajcie niczego, <laughs> oglądajcie, wiecie, o czym mówię, bo jeżeli nie będziecie tego pomijać, to Wspieracie mój kanał grosikami, za co będę Wam ogromnie wdzięczna. I żegnam się z Wami i słyszymy się, albo to będzie niemy odcinek, albo się słyszymy jutro na Ekspres Losach, <laughs> pojutrze na zdrapeczkach Matiego. Także trzymajcie też kciuki za Matiego, że tam jakieś perełki powpadały. I co, do następnego odcinka. Miłego dzionka, bądźcie zdrowi, bo to najważniejsze. Buziaki, pa, pa, pa.